Witam. Książka, o której chciałabym dzisiaj powiedzieć, nosi tytuł TOPR, żeby inni mogli przeżyć, której autorką jest Beata Sabała-Zielińska, dziennikarka radiowa i rodowita góralka. Jest to książka opowiada o życiu, nadziei i determinacji. Jest to jedyna taka pozycja na rynku wydawniczym, w której sami ratownicy, jak i ich przyjaciele, rodzina opowiedzieli o swojej służbie. Myślę, że grupę można nazwać spokojnie grupą elitarną, gdyż droga, która prowadzi do tego, aby zostać ratownikiem TOPR-u, jest długa, wymaga dużego doświadczenia, zaangażowania, wiedzy i znajomości topografii Tatr. Z książki dowiemy się m.in. o tym, jak pracuje ekipa śmigłowca, o pracy i szkoleniu toprowskich psów, o tym, jak długo człowiek może przeżyć przysypany lawiną, o akcjach ratunkowych w jaskiniach, jak i o tym, z jakimi problemami finansowymi na co dzień mierzą się ratownicy, o tym, jak powinniśmy być przygotowani wychodząc w góry, a co jest całkowicie niedopuszczalne. Opowiadają o przypadkach, z którymi muszą mierzyć się na co dzień, o heroicznej walce o życie poszkodowanego, jak i kolegów z zespołu, strachu, który towarzyszy im na co dzień i poświęceniu opłaconym czasami zdrowiem, a czasami życiem człowieka. Myślę, że jest to książka, którą powinien przeczytać każdy, zwłaszcza turyści, gdyż ci, co często bywają w górach i mają doświadczenie, jak i ci, którzy chodzą sporadycznie, gdyż uczy ona przede wszystkim pokory do gór, jak i dużego szacunku dla ratowników TOPR-u, dzięki którym możemy czuć się w górach bezpiecznie.